Dzień dobry, przed Państwem odcinek z serii Kruszyna gotuje. Dziś zrobię kiełbaski z rożna. Żeby zrobić taką kiełbaskę, musimy rozpalić taką kuchenkę i wbijamy kiełbaskę od dupy strony. Tu proszę Was bardzo, o, pięknie. I smażymy. Taka będzie. Taka kiełbacha. Już prawie gotowa. Przypaloną czy nie?
Oczywiście, że tak.
Proszę bardzo. Zaraz będzie. Proszę Państwa, kiełbaska gotowa. Żeby nie było, że oszukuję, zrobiłem i wyrzucam, teraz ją skosztuję. Perfekt! Ugotowani. Nadchodzę.